Cześć, w tym odcinku będzie o samonastawnych szczypcach do zaciskania bocznego tulejek cienkościennych, czyli takiego typu jak mam tutaj. W tej prasce znajduje się matryca do zagniatania czworokątnego, umożliwiająca uzyskanie optymalnej powierzchni styku w złączu zaciskowym. W porównaniu z chińską wersją budżetową, którą kiedyś już prezentowałem, to ta praska Rennsteig umożliwia zaciskanie tulejek na przewodach o przekroju do szesnastu milimetrów kwadratowych. Odbywa się to za pomocą tego oto tutaj przełącznika. Możemy również zaciskać tulejki typu Twin dwa razy dziesięć milimetrów kwadratowych pod jednym warunkiem, że zakupimy tulejki o odpowiedniej średnicy. Ja już kiedyś o tym opowiadałem. Tulejki pojedyncze, tulejki kablowe pojedyncze są znormalizowane zgodnie z D I N czterdzieści sześć dwieście dwadzieścia osiem. Nie dotyczy to niestety tulejek typu Twin. Ich wymiary mogą się różnić. Tutaj na przykład mam tulejki dwa razy dziesięć różnych producentów. Na przykładzie innej praski pokażę Wam, jakie ma to duże znaczenie. Tu widzimy, że powst-, jest szczelina w zacisku po umieszczeniu takiej tulejki. Weźmiemy sobie tą drugą. Ta przylega perfekcyjnie. Różnica jest w średnicy. I zobaczcie, jedno można włożyć do drugiej. No jest to dość istotny parametr, na który trzeba zwracać uwagę. Te, które pasują, mają średnicę sześć przecinek cztery milimetra. Te drugie, tutaj jest sześć przecinek dziewięć milimetra. No i teraz zobaczcie, również w tej prasce, gdy umieszczę tą tulejkę, ona pasuje nam tutaj idealnie. Natomiast ta druga, o większej średnicy, w ogóle nam tutaj nie pasuje. I jest to parametr, na który trzeba szczególnie zwracać uwagę, gdy kupujemy tulejki typu Twin.
Szczypce te zapewniają nam równomierną jakość zaciskania dzięki blokadzie wymuszonej. Gdyby coś poszło nie tak, wystarczy, że tutaj naciśniemy ten element i szczypce automatycznie same się otworzą. Szczypce są małych rozmiarów, mieszczą się dosłownie w mojej dłoni. Niewiele ważą. Zastosowano tutaj dźwignię kolankową, która zapewnia pracę bez uczucia zmęczenia. Żaden sprzedawca Wam tego nie powie, ale Wy zapewne dobrze o tym wiecie. Są to szczypce, na które trzeba szczególnie uważać, gdy pracujemy w miejscach, gdzie jest wiele obcych ekip monterskich. Te szczypce są w porównaniu z wersją budżetową, którą kiedyś prezentowałem, prawie sześciokrotnie droższe. To jest naprawdę sporo. Niewielkie rozmiary, chwila nieuwagi albo gdzieś wyjdziemy, szczypce znikną. Te same szczypce ma również Knipex i one są o numerze dziewięćdziesiąt siedem pięćdziesiąt trzy zero cztery. Łatwo porównać sobie je cenowo. Zobacz, jak one działają i jak wygląda zaciskanie tulejek. Aby pokazać Wam, jak zaciska ta praska, przygotowałem tutaj przeróżne przewody typu linka, począwszy od przekroju zero przecinek dwadzieścia pięć milimetra kwadratowego, skończywszy na szesnaście milimetrów kwadratowych. Na początek pojedyncze tulejki. Ustawię oczywiście zakres najpierw do dziesięciu milimetrów kwadratowych. Na sam koniec zrobię zbliżenie na wszystkie przewody, tak aby było widać lepiej, jak wyglądają poszczególne zaciski. Jeszcze sprawdzę. Tulejki oczywiście się nie zsuwają z tych najmniejszych przekroi. Dobra, następny jest zero przecinek pięć milimetra kwadratowego. Tutaj jest zero przecinek siedemdziesiąt pięć milimetra kwadratowego.
jeden milimetr kwadratowy. Teraz jeden przecinek pięć milimetra kwadratowego. Również nie zsuwa się. Tutaj jest nieizolowana końcówka kablowa, też półtora milimetra kwadratowego, dwa i pół milimetra kwadratowego, cztery milimetry kwadratowe, sześć milimetrów kwadratowych, dziesięć milimetrów kwadratowych i ostatnia linka to będzie szesnaście milimetrów kwadratowych. Tutaj przełącznikiem muszę zmienić wartość na szesnaście milimetrów kwadratowych i zaciskamy. Pokażę Wam jeszcze, jak się zaciska tulejki typu Twin. I tak, zacznę od dwa razy zero przecinek siedemdziesiąt pięć milimetra kwadratowego. Przestawię z powrotem na maksymalnie do dziesięciu milimetrów kwadratowych. Pierwszy zacisk, potem jest dwa razy jeden milimetr kwadratowy, dwa razy półtora, dwa razy dwa i pół milimetra kwadratowego. Tutaj jest dwa razy cztery milimetry kwadratowe, dwa razy sześć milimetrów kwadratowych. Ostatni to będzie dwa razy dziesięć milimetrów kwadratowego. Ponownie tutaj należy przestawić na ten większy zakres. Jeżeli chodzi w ogóle o takie większe przekroje, to ja wolę zdecydowanie używać tego typu praski, która jest dedykowana z matrycą. Tutaj te matryce są wymienne i tutaj jest matryca do na przykład dwa razy szesnaście, dwa razy dziesięć, dwa razy sześć milimetra kwadratowego. Zdecydowanie łatwiej się zaciska e, takie większe przekroje. A tutaj zobaczmy. Na pewno jest dużo ciężej, bo już próbowałem. Trzeba więcej siły użyć. No ale też się udało. Na zakończenie powiem Ci jeszcze coś, co mnie irytuje w tej prasce. Gdy zaciskam tulejkę typu Twin, to jest na przykład dwa razy cztery milimetry kwadratowego. Cyk. To nieraz to tak wygląda, jakby to było krzywe, co nie? Ten kołnierz trzeba obrócić i wygląda prosto.
Niby pierdoła, ale potrafi mm, irytować. Jeżeli chodzi o tą praskę, wykonanie jej jest naprawdę na wysokim poziomie. To nie można tego porównać produktu z tym budżetowym. Tamten produkt budżetowy to jest taki, jakby był dopiero w stadium projektowania. Duże luzy, a tutaj czegoś takiego nie ma. Dodatkową możliwość jest zaciskania ym, tulejek na przewodach typu linka o przekroju szesnaście milimetrów kwadratowych. W tym odcinku będzie to już wszystko. Dzięki za uwagę. W następnych odcinkach poruszę również temat innych prasek. Dzięki za uwagę. Do następnego razu. Cześć!